Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować pilarkę tarczową marki Hikoki C18DBAL. Coś takiego, tak to się prezentuje. Bardzo fajny sprzęcik. Przede wszystkim, od czego by to zacząć? Oczywiście jest to pilarka z silnikiem bezszczotkowym. Średnica tarczy 165 mm. Posiada hamulec elektryczny, blokadę przeciążeniową. Jeżeli na przykład, co na początku mnie trochę denerwowało, bo nie mogłem się przyzwyczaić, jeżeli przyłożymy ją do materiału, naciśniemy włącznik, ona się zatrzyma, tak? Bo wykrywa przeciążenie. Sprawa kolejna, obroty to 4600, jeśli dobrze pamiętam, jeszcze sprawdzę, gdzieś sobie to miałem zapisane. Przepraszam, 4100. Głębokość cięcia przy 45 stopniach to jest 45 mm, a przy 90 66 mm. Ogółem przyzwoicie, naprawdę fajnie się to sprawdza, bateria wytrzymuje dużo. Pożyczyłem taką pilarkę na testy i spodobała mi się do tego stopnia, że sprzedałem swoją Makitę z całym osprzętem, wkrętarkę i zainwestowałem w taką właśnie pilarkę, której używam i muszę przyznać, że jestem mega zadowolony. Jeżeli ktoś się zastanawia nad tego typu sprzętem, polecam. Mi się udało nią dorwać nawet w miarę fajnej cenie. Miałem sobie przedłużyć gwarancję na 3 lata, ale zgubiłem paragon, więc no niestety nie ma, nie dość, że 3-letniej gwarancji, to nie ma w ogóle gwarancji, ale no, wierzę w ten sprzęt i myślę, że spokojnie wytrzyma bez jakiejś ingerencji serwisu. Tym bardziej, że już na pilarce testowej wykonałem dość sporo projektów, dość sporo przeszła testów, więc myślę, że będzie ok. Cóż jeszcze chciałem o niej powiedzieć? Poczekajcie, sobie zerknę na swoje notatki. Nie, no dobra, to jest, jeżeli chodzi o jakieś tam większe parametry, no to oczywiście każdy może sobie znaleźć to w necie, więc już nie będę tym przynudzał. Jeszcze zaraz taka mała prezentacja, jak to wygląda z bliska. Wykonanie jest bardzo fajne. Mamy uchwyt soft grip, czy jakoś tak to się nazywa, czyli on jest ogumowany. Jest bardzo fajnie wygodny, nie ślizga się, nawet jeżeli pracujemy w deszczu, przy dużej wilgotności, trzyma się dobrze w ręce i nie ma problemu. No ale dobra, to już za chwilę. Tak to się prezentuje.
Regulacja wysokości cięcia jest tutaj. Tak, kurczę, jedną ręką. Ciężko, ale się da. A więc tak, tu jest regulacja, tak jak mówiłem. Tu mamy regulację kąta cięcia. W zestawie mamy prowadnicę. To jest raz. Tak samo w zestawie jeszcze jest przejście tutaj do zamontowania, abyśmy mogli podłączyć odkurzacz. Będzie jakiś odciąg. Cóż jeszcze? Tu mamy blokadę do wymiany tarczy, żeby nam się nie kręciła. Blokada, włącznik. I teraz jeszcze jedna rzecz, której nie wspomniałem. <clears throat> To jest tryb Silent. Jest to cichszy tryb, tak by troszkę nasze biedne uszy oszczędzić. Tu mamy możliwość włączenia i wyłączenia podświetlenia drugim przyciskiem. I tak samo jak inne sprzęty, mamy możliwość ustawienia, by lampka w ogóle nam się nie włączała, albo włączała nam na stałe, bądź wtedy, gdy używamy. I teraz po jakiejś tam chwili ona nam zgaśnie. Wymiana tarczy bardzo prosta, tak jak pokazywałem, z przodu blokujemy. Tutaj odkręcić możemy albo imbusem, albo kluczem dziesiątką. Osłona tarczy automatyczna. No dobra, jeszcze pokażę Wam, jak to pracuje.
A więc tak, czy warto? Moim zdaniem warto. Sprawuje się bardzo fajnie. Ja mam okazję już pracować chyba z pół roku, może nawet troszkę dłużej na niej. Nie zauważyłem rzeczy, która by mnie denerwowała, tak? Baterie trzymają fajnie, moc jest dobra, da się ciąć grubsze elementy, dobrze leży w dłoni, bardzo fajnie sprawuje się to podświetlenie. Cały czas używam tych samych tarcz, nic się z nimi nie stało, cały czas są to oryginalne tarcze Hikoki. No i uniwersalność akumulatorów, tak? Mamy dużo sprzętów, które możemy używać zarówno w urządzeniach 18V, jak i 36V. Ja akurat 18 używam tutaj do piły, a zakrętarkę, którą mam, mam 36V, więc też mogę używać tych samych akumulatorów bez kombinowania i wożenia jakiejś tam dużej ilości ich. No dobra. Powiem krótko. Ja osobiście polecam. To by było na tyle. Dajcie suba z tego względu, że niedługo będzie jeszcze parę fajnych prezentacji, testów sprzętu Hikoki. Na pewno będzie, zaraz pokażę, krawędziówka marki Hikoki. Być może to będzie następny film, ale to jeszcze zobaczę. Też już miałem okazję troszkę się tym pobawić, ale nie powiem nic więcej, żeby nie spoilerować.
No i jeszcze kilka sprzętów takich jak zakrętarki 18, 36 V, frezarka górnowrzecionowa, ale to już ta normalna, duża, oburęczna. Ale mówię, więcej to już niebawem. Dlatego dajcie łapkę w górę, suba i do zobaczenia w następnych filmach. A jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, czy innych sprzętów, które widzicie na moich filmach, śmiało piszcie w komentarzach. Na każde pytanie postaram się oczywiście odpowiedzieć.